Wiecie co? Dzisiaj możliwe, albo dzisiaj będziemy zdejmować na filmie, będziemy zdejmować oto ten bandaż. Dlatego, że tak po prostu, bo mi się chce. Dobrze. Teraz zdejmujemy bandaż. Zdjąłem to na szyję. Mamy. Czekajcie, tylko kamerę ustawię. O tak, tak będzie kamera. Sorki, sorki. O, zdejmujemy właśnie. O. I przypomnę wam znowu, na 20 subskrypcji bardzo bym wam dziękował, bo pokażę wtedy dzbana twarz. O, idzie dobrze. O, taśma nawet poszła. Czy nie taśma? Poszło już to, co trzyma mocno. Zobaczymy, co się ukrywa, jak. O. Zdejmujemy gips. W ogóle lekarz mi nie pozwolił zdejmować, wiecie? Ja tak sobie dla beki to po prostu robię. Ostatnia chyba warstwa. Tak! Wreszcie na luzie rączka. Wreszcie. Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu nosić bandażu. Mam! Łapka wolna. Teraz wszystko tylko wyrzucić. Łapka jest wolna.
No i tak. Chciałbym wam powiedzieć, że po prostu na 20 subskrypcji będę wam dziękował bardzo, jak wbijecie. I jutro będzie filmik z Brawl Stars. Albo możliwe z serii, albo z przygody pingwina. Dobrze. To pa pa!